O! Nawiasem mówiąc, jesteśmy przy Urzędzie Marszałkowskim. Dzisiaj posiedzenie sejmiku jest. Kłócą się o to, dlaczego nie ma pieniędzy na, prze... na autobusy P K S u, na przewozy i mm, następuje wykluczenie komunikacyjne pewnych miejsc. Na przykład pociąg przyjeżdża do Hajnówki o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści i nie ma jak się dostać dwadzieścia kilometrów dalej położonej Białowieży, bo ostatni P K S odjeżdża o godzinie <laughs> piętnastej trzydzieści. Ale to nie tylko chodzi o turystów, tylko też ludzie, zobaczcie, jak oni mają załatwić jakieś sprawy, lekarze, szkoły, praca i tak dalej, jak ostatni autobus odjeżdża o piętnastej trzydzieści. No. A przy okazji tutaj mieszka gdzieś tak zwany nitrohunter, oprawca Kononowicza, co się znęcał nad nim, stojąc pod jego domem, na, prowadząc transmisję. Pozdrawiam cię, Rafale M., bo właśnie się dowiedziałem, że sprawy o wykroczenia za niby nieprawidłowe parkowanie, które próbowałeś mi zakładać, konfidencie jeden, jakiś rencista, widzicie, chory psychicznie, siedzi w domu i tylko też śledzi mnie i stalkuje i nęka. Więc sprawy zostały w sumie umorzone w sądzie, bo z zawiadomieniami, znaczy donosami takich śmieci, hejterów chorych psychicznie, to normalne instytucje się nie chcą zajmować, nie? Wracając do Krzyśka, temat z Krzyśkiem był taki, że yy, ktoś tam mówił, czy to dobrze, że on tą karierę polityczną zrobił, czy niedobrze. No, wiecie, z pozycji takiego wiejskiego głupka, który był wyśmiewany, opluwany i tak dalej, nagle ci, którzy się z niego śmiali i go opluwali, chcieli sobie z nim robić zdjęcia, yy, brać od niego autografy. No ale Krzysiek oczywiście nie potrafił wykorzystać rozsądnie tych swoich pięciu minut sławy, chociaż mama była bardzo dumna i się cieszyła z syna, że w końcu zrobi jakąś karierę. Natomiast Krzysiek żądał za zdjęcie yy, na przykład dwieście złotych. No i jeszcze jak przyjechała na przykład samochód czterech czy pięciu widzów, to oni byli skłonni się zrzucić w sumie, bo to ile wychodziło wtedy? Podzielić na cztery po pięćdziesiąt złotych, nie? No widzieli, że Krzyśkowi się nie przelewa za bardzo, dom, bieda, nędza, smród i w ogóle brud i ubóstwo, więc chętnie by mu dali, ale wtedy Krzyśkowi się odpalała ta paranoja. Mówił tak, tak, ale to dwieście złotych od osoby, nie? <laughs> Więc oni mówią, no nie, no przyjechaliśmy we cztery osoby, nie zapłacimy ośmiuset zdjęć, ośmiuset złotych za zdjęcie z Krzysztofem Kononowiczem, no aż to nie jest tyle warte, nie? Panie Krzysztofie. Bo zobaczcie, facet bez światł znowu jedzie, no.
Dzienne ma włączone, tylko dlatego z tyłu się nie palą, nie? Znaczy ja go mogę pomrugać światłami. I tak się nie domyśli, o co chodzi pewnie. Niestety, widzicie, to tacy to są kierowcy w tych nowszych autach. To technika przerasta umiejętności i potem się dziwią, że różne historie się zdarzają. No jedzie bez światła, kurwa, no. To czy to jest bezpieczne, pytam. Się ja się pytam się. No. No nie jest to bezpieczne, nie? Za bardzo. Także, no, z Krzyśka karierą tak to było, więc Krzysiek oczywiście zamiast podziękować za pomoc, to tylko wręcz przeciwnie. Pamiętam też następną historię przecież Krzyśkową. Tak dzisiaj będę wspominać różne historie, nie? Że yy, był ten czas, jeden rok taki, że dawali chyba trzy tysiące złotych dodatku za węgiel. Jeżeli ktoś palił yy, węglem w piecu, yy, to można było dostać trzy tysiące. Yy, no ja mówię, Krzysiek, zorientowałem się, jest taka możliwość. A on mi jeszcze na mnie nakrzyczał, że on nie chce, nie życzy sobie i mam się nie interesować. Mówię, Krzysiek, ale przydałoby się trzy tysiące, nie? Mówi, nie, bo to zaraz oni przyjdą na kontrolę sprawdzać, czy ja mam piec, czy węgiel, czy palę i tak dalej, nie? Mówię, Krzysiek, no trzy tysiące za darmo. <clears throat> Tak całkiem nikt nie daje. Myślę, że to skórka jest warta wyprawki. No, ale to widzicie, taki był właśnie Krzysio Misio. Ciężko mu było pomóc. Te same wszystkie te historie z opiekunkami, z mopsu, które przychodziły. Krzyśkowi, nie wiem, wpadł zegarek za, za wersalkę, zgubił coś i ponieważ, że tak powiem, skojarzenie czasowe było takie, że był zegarek, przyszła opiekunka, zegarek wpadł za wersalkę, więc może to w czasie wizyty opiekunki zegarek zginął, więc może ona go ukradła. I donosik. I nic dziwnego potem, że nikt Krzyśkowi nie chciał pomagać w tej sytuacji, skoro Krzysiek wszystkich oskarżał bezpodstawnie, to trzeba podkreślić, nie? O kradzieże po prostu, nie? Także taki to był Krzysio, Misio. I dlatego też nikt nie chciał się z nim zadawać, bo jeszcze wszyscy ludzie, którzy mu próbowali pomóc, to tylko z tego powodu mieli problemy, bo potem Krzysio Misio gadał na nich, nie? Że to wcale oni mu nie pomogli, tylko na przykład go okradli, bo, bo zegarek zginął, spodnie z wieszaka zginęły, nie? I różne tam przecież Krzysiek wymyślał historię, nie? Że jemu się należy jakieś pieniądze, za coś mu się tam niby należą, nie? To, to teraz to samo, to, to skupił wokół siebie tych chorych psychicznie też widzów, widzę. Bo te same te pytania na przykład, a gdzie są Krzyśka pieniądze za nagrywanie z filmów, przecież on z kanału Mleczny Człowiek powinien tyle pieniędzy w domu mieć, gdzie są te pieniądze? Ja dlatego nagrywam każdą moją wizytę od początku do końca Krzyśka, Żeby mi potem żaden czubek czy wariat nie mógł nic zarzucić. Debil, złodziej sam, złodziejskie myśli mający, bo yy, zwróćcie uwagę przecież, że skoro Krzysiek yy, no, nie wychodził parę miesięcy z domu, a Jacek, Jarek dowoził mu codziennie jedzenie, mleczko i tak dalej. Opłacali mu rachunki za prąd tysiąc pięćset złotych miesięcznie, na to szły pieniążki, to wszystko kosztowało, nie? Także rozmywa się obraz na razie.